Ta twoja wypowiedź współgra z takim, no powiedzmy, kantowskim spojrzeniem. Nie chcę powiedzieć, że to jest wzięte z Kanta żywcem, ale jest to jakoś zgodne z tym, że ta już nazwijmy to moralność, nie pastwmy się nad tym słowem, ona siedzi w nas i powinna z nas wynikać.
Mhm.
Ona z nas powinna, bo inaczej jest, kiedy my sami wiemy, co należy robić, a inaczej, kiedy ktoś nam to narzuca. Jeszcze zresztą mając w tym jakiś swój, nawet nieukryty cel.
Jeśli mogę, bardziej od Kanta bliskie mi jest oświecenie brytyjskie.
Pięknie, tak.
Przede wszystkim David Hume, który właśnie o tym mówił, że moralność nie jest kwestią intelektualną, to znaczy musimy być dobrze nauczeni pewnego kodeksu moralnego, bo inaczej będziemy robić źle. Moralność jest przede wszystkim kwestią trudno zdefiniowalnych intuicji, odczuć, preferencji. To jest coś przedracjonalnego i dlatego, tak jak uważał Hume i inni przedstawiciele tego nurtu oświecenia brytyjskiego, jeśli chcemy zadbać o to, na przykład wychować do moralności, czy wychować do zachowania takiego, które nie będzie innych krzywdzić chociażby, przyjmując to kryterium, to przede wszystkim moim zdaniem trzeba jakby człowiekowi mówić, przypominać, wychowywać go w poczuciu, że on taki, jaki jest, jest wartościowy, że jego życie jest ważne, że jego szczęście jest ważne, że jego szczęście jest ważne i wartościowe. Nie ma w tym nic złego, że każdy z nas chce być szczęśliwy. I kiedy przychodzi religia i mówi, nie, nie, to jest złe, ty musisz się wyrzec siebie, ty musisz się zaprzeć samego siebie, wziąć swój krzyż i naśladować cierpiętnika, prawda?
Jezusa Chrystusa, który cierpiał, tak.
Tak, to jest taki komunikat. Twoje szczęście jest nieważne. Twoja wartość polega na poświęcaniu się dla innych, prawda? No to nie wiem, czy to, bo ja mam dostęp tylko jakby do swoich przeżyć, ale wydaje mi się, że taki komunikat no, musi budzić jakiś egzystencjalny dyskomfort. Wydaje mi się, że kiedy chrześcijaństwo w niektórych swoich przejawach podaje ludziom ten komunikat, który ja mówię, to znaczy jesteś bezwarunkowo wartościowy, ale w ramach tej kapsuły chrześcijańskiej, to znaczy w ramach tej Bożej miłości, Bożej łaski. Mi się wydaje, że gdyby po prostu przypominać ludziom, że nie ma w tym nic złego, że jakby uznajemy nawzajem, ty, każdy inny człowiek jest ważny, twoje cele, twoje szczęście jest ważne, jest czymś, co ja uznaję za wartościowe i ważne, uznaję to, nie mam do ciebie pretensji, że ty chcesz realizować swoje cele, chcesz żyć po swojemu, chcesz być szczęśliwy, chcesz mieć spełnione życie. Te cele i pragnienie szczęścia każdego człowieka jest ważne, to myślę, że w takim środowisku i przy takim sposobie myślenia No naturalnie ta życzliwość i sympatia i solidarność do drugiego człowieka się rodzi i nie potrzebujemy żadnych rzekomych ekspertów, którzy albo jakimś namysłem intelektualnym platońskim, albo objawieniem od jakiegoś Boga nam będą mówić, co jest dobre, a co złe i egzekwować jeszcze we własnym interesie te zachowania.